Sałateczka z tuńczykiem, z pomidorkiem, z jajkami, sałatka i co to jest? I ja dam teraz trochę aceite de oliva, olejek z oliwy. O, aceite de oliva. No. Po całości trzeba polać, żeby dobrze było. O tak. O, im więcej, tym lepiej, bo to jest bardzo dobre. Dobra, starczy, żeby brzuch nie bolał później. I teraz daję troszkę octu. Taki ocet. Jakiś tam, nie wiem, vinagre de jardín, coś tam. Poco, maleńko troszkę tylko i starczy. O, tak się prezentuje ta sałatka. Tuńczyk z puszki, jajeczka, pomidorek, świeże pomidorki, świeża sałateczka i cebuleczka. I trzeba się zabierać za jedzenie. Nara! Tam.